Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Sujka, pracuję w Katedrze Technologii i Oceny Żywności. Dzisiejszym tematem będą mąki. Produkty zbożowe są cennym składnikiem naszej diety. Często kupujemy oraz wykorzystujemy w naszej kuchni mąkę. Produkt ten otrzymywany jest głównie ze zbóż chlebowych, czyli pszenicy oraz żyta. Dodatkowo w produkcji mąki możemy wykorzystać inne zboża, takie jak kukurydza czy ryż, inne gatunki pszenicy, znane na pewno Państwu orkisz oraz również mniej popularne samopsza czy płaskurka. W produkcji mąki wykorzystujemy także pseudozboża, czyli inaczej zboża rzekome. Są to rośliny, których wykorzystanie jest podobne jak w przypadku zbóż właściwych, ale różnią się pod względem botanicznym, czyli nie należą do rodziny traw. Dodatkowo możemy wykorzystywać w produkcji mąki nasiona roślin strączkowych czy nasiona roślin oleistych. W przypadku mąk pszennych oraz żytnich występuje podział na typy mąki. Natomiast głównym podziałem mąk główny podział mąk jest związany z rodzajem wykorzystanej w produkcji ziarna, wykorzystanego w produkcji ziarna. W przypadku mąk różnych typów występuje różnorodność pod względem składu, jak również ich właściwości. W przypadku typów mąki podział ten wynika z zawartości popiołu. Żeby lepiej zrozumieć, skąd ten podział wynika i dlaczego akurat składniki mineralne są tym głównym składnikiem, według którego mąki dzielone są na typy, musimy zacząć od budowy samego ziarna. Ziarno składa się z czterech zasadniczych części. Po pierwsze zarodka, z którego rozwija się nowa roślina, bielma, stanowiącego materiał zapasowy dla budowy rośliny, warstwy aleuronowej, czyli warstwy komórek otaczającej bielmo oraz okrywy owocowo-nasiennej, która stanowi barierę ochronną dla ziarna. W przypadku zarodka tutaj występuje większa ilość tłuszczu, składników mineralnych, witamin, jak również białka. Bielmo składa się przede wszystkim z skrobi. W przypadku warstwy aleuronowej występuje większa ilość białka, składników mineralnych oraz witamin z grupy B. Natomiast okrywa owocowo-nasienna jest bogata w błonnik pokarmowy, również składniki mineralne, witaminy oraz tłuszcz. W czasie przemiału, czyli rozdrabniania ziarna, może zaczniemy od otrzymywania mąki typ 2000, mąki razowej. Ten typ mąki otrzymywany jest w wyniku tak zwanego przemiału prostego, czyli następuje jednokrotne rozdrobnienie ziarna, w wyniku czego uzyskujemy produkt, który charakteryzuje się składem chemicznym zbliżonym do ziarna zbóż. W przypadku tego typu mąki możemy zaobserwować występowanie większych cząstek okrywy, tak, oraz bardziej rozdrobnionych cząstek bielma. W przypadku mąk niższych typów, takich jak typ 750, 450, 550, wykorzystuje się tak zwany przemiał złożony, który polega na wielokrotnym rozdrabnianiu, następnie odsiewaniu i sortowaniu uzyskanych frakcji. Poszczególne frakcje różnią się wielkością cząstek, czyli tak zwaną granulacją oraz składem chemicznym. Te frakcje wykorzystywane są do otrzymywania mąk handlowych, tak, czyli tych niższych, o niższym typie. Składniki mineralne rozłożone są w ziarnie nierównomiernie, czyli bielmo zawiera mniejsze ilości składników mineralnych, natomiast bardziej zewnętrzne części ziarna charakteryzują się wyższą zawartością składników mineralnych. Także mąki o niskim typie, takie jak 450 czy 500, składają się głównie z cząstek bielma. Zatem zawartość składników mineralnych w tych mąkach będzie niższa. Im wyższy typ mąki, tym bardziej zewnętrzne części ziarna stanowią składnik mąki, a zatem zwiększa się w nich zawartość składników mineralnych. Typ mąki określany jest właśnie na podstawie zawartości składników mineralnych, nazywanych popiołem. I przykładowo mąka typ 450 zawiera popiół w ilości nieprzekraczającym 0,5%. W przypadku różnych typów mąki, tutaj oprócz składników mineralnych występuje również zróżnicowanie pod względem zawartości chociażby białka, tłuszczu, ale również witamin z grupy B czy związków polifenolowych. Pod względem wartości odżywczej i występowania składników bioaktywnych bardziej cenne i bardziej wskazane będzie spożywanie mąki razowej typ 2000 czy mąki typ 1850, ponieważ będą one bardziej zasobne w cenne dla organizmu składniki. Natomiast mąki o niskim typie składają się głównie ze skrobi.
Które mąki warto wybierać, a których nie? Przy wyborze mąki powinniśmy kierować się jej przeznaczeniem, tak? Czyli tutaj w zależności od tego, jaki mamy skład mąki, różne są jej właściwości, a tym samym ich przeznaczenie będzie inne. W momencie, kiedy chcemy otrzymać pieczywo, tak, czyli wypiec sobie chleb, powinniśmy zastosować mąkę charakteryzującą się wyższą zawartością białka, szczególnie białek glutenowych i dobrej jakości glutenem. Elastycznym, rozciągliwym, ale jednocześnie mocnym. Dzięki temu otrzymane pieczywo będzie charakteryzowało się dużą objętością oraz delikatnym, dobrze spulchnionym miękiszem. Także do wypieku chleba odpowiednia będzie mąka typ 750, charakteryzująca się właśnie wysoką zawartością białek glutenowych i dobrej jakości glutenem. Jeżeli chcemy wypiec sobie ciasta czy ciasteczka, tutaj wskazane będą bardziej mąki o niższym typie, takie jak typ 405, 450 czy 500. Charakteryzują się one zazwyczaj niższą zawartością białek glutenowych i słabszym glutenem. W przypadku ciast kruchych tutaj dobrze jest zastosować mąkę krupczatkę, która charakteryzuje się większą granulacją. Także w momencie, kiedy przecieramy sobie między palcami tą mąkę, wyczuwalne są takie większe cząstki. Dodatkowo w dotyku ta mąka jest szorstka. Inne mąki jasne w trakcie rozcierania w dłoniach są gładkie i cząstki nie są tak bardzo wyczuwalne. Zastosowanie takiej mąki pozwoli nam uzyskać produkt o bardziej pożądanej strukturze, o bardziej kruchej teksturze. Do produkcji, tak, do wyrobu pierogów na przykład będzie wskazana mąka typ 500. Charakteryzuje się ona dosyć dobrymi właściwościami glutenu. No tutaj otrzymane ciasto powinno być dosyć elastyczne. Natomiast do produkcji makaronu, tak, czyli również jeżeli w warunkach domowych chcemy sobie otrzymać makaron, tutaj najlepszym surowcem będzie semolina. Jest to tak zwana kaszka makaronowa, ponieważ charakteryzuje się większą granulacją niż mąka standardowa. Otrzymywana jest z pszenicy twardej, czyli pszenicy durum. Semolina, oprócz tego, że ma większą granulację, również charakteryzuje się wysoką zawartością białek glutenowych o dobrej jakości, dzięki czemu uzyskany makaron jest sprężysty i nie skleja się po gotowaniu. Dodatkowo zawiera większą ilość barwników karotenoidowych, dzięki temu uzyskany makaron ma jasną, żółtą barwę. Czasami mamy problem z wyborem odpowiedniej mąki, natomiast obecnie producenci bardzo często na opakowaniach podają tutaj możliwości zastosowania danej mąki. Dlatego zawsze warto czytać etykiety, tak, i przed dokonaniem wyboru najpierw przeczytać informacje na niej zawarte i to na pewno pozwoli Państwu tutaj dokonać właściwego wyboru.